Wiktor. Dzisiaj sobie nagrywamy film z mojego serwera Wiktorowo, bo dawno nie było filmów, wiem, przepraszam was bardzo, ale niestety, bo miałem problem z danymi i miałem bardzo dużo zdjęć i właśnie dzisiaj to usuwam i będziemy może dzisiaj już nagrywać tak dużo filmików. Także zostawcie suba i lajka, a my sobie dzisiaj zrobimy jakieś budowle. Nagrywałem film chyba kilka miesięcy temu. Także to no chyba dwa miesiące temu. Także budujemy. Bo musimy zbudować jakieś budowle, żebyśmy mieli powiększeni byliśmy. Żebyśmy byli powiększeni, a nie tacy mali. Bo my się chcemy rozwijać. Dobra, dajemy sobie tu ten, wiecie co, drewienko, ale dużo tego dirta. Dobra, cyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Ej, co się... A, chyba już nie ma miejsca w eku. No. Widzicie, mam przepełnione. To jest trochę problem. No bo ja już dawno nie grałem na tym serwerze. Że pójdę sobie odłożyć kilka itemków. Także będzie nowa nuta. Może któregoś się zastanawiam na datę. dwudziestego trzeciego października. O, ta, tak będzie nowa nuta. Ym, ja już będę ją dzisiaj w sumie robić, bo mm, przes-, prześlę ją wtedy. Dobra, mam bardzo mało rze-, tych rzeczy. Mm, tylko jedną rzecz odłożyłem. Czyli to było y, ten taki od Netheru blok. Dobra, cyk, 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 cyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Mm, co teraz robimy? Dobra. Tu może mamy jeszcze drewno? Mm, nie mamy drewna. O, mamy jednak. Dobra, dajemy sobie. A tyle nam wystarczy, sześćdziesiąt. Po co więcej? Tu będzie takie miejsce. Jeszcze nie wiem, do czego to będzie, ale zobaczymy. Bo nie zawsze wiem, co robię. Także nie wiadomo, widzowie. Jutro będzie może film z Wojtkiem. Jak się uda nagrać, albo dzisiaj też będzie. No może, bo... No wiecie. Powiem, nie wiem. Ej, co się stało? Ja przecież nie chcę się z tobą wymieniać, gościu, idź mi stąd, bo ja tu mam robotę. Chwila, a zjem sobie dwa te. O nie. A, tu jest... A, ten, to muszę wywalić. Dobra. O! Tylko to jest. Dobra. Dajemy sobie to tu.
A nieźle. Musimy te golemy naprawić, bo one są tak wybijane. Musimy je naprawić, bo jak nie naprawimy, no to nam już zginą. One cały czas tu walczyły, jak mnie w miarę mnie tu nie było. Na kolejne drewno. Dobra. Musimy sobie zrobić ten tutaj. O nie, golem tu jest. To noc się robi. Chwilunia. A nie to. Dzień dobry. Golem, wyłaź mi stąd. Golem, wyłaź, nie. Dobra. Tu, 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 tu. A, no dobrze. Jest. To będzie taki randomowy dom dla osadników. Wiecie, że mamy ich dużo, ale chcemy ich jeszcze powiększyć, żeby ich było więcej. Dobra. Może jeszcze tu damy, żeby było trzy kratki wysokości. Bo ja lubię trzy kratki, bo takie dwie, no to ja takich nie lubię, nie cierpię. A nie, drewno nam się skończyło, widzowie. Dobra, lecę. Może poszukam u Wojtka w domu jakiegoś drewna. Wieżowiec. Mój wieżowiec. Dobra. O. O, tu on tu ma skarbiec. Uuu. Co on tu ma? Dobra, ja wychodzę stąd. Mm, chwilę. Mm, ma jakieś drewno. Nie masz drewna, o nie. To gdzie mam iść? Tu jest jakieś drewno? Nie ma. Tu jest jakieś drewno. Czy to było wszystko pa.